Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym vlogu. Dziś jesteśmy naszą osobówką, wyjechaliśmy w trasę, ponieważ nasz Gucio jest u mechanika, ale o tym dowiedzieliście się już w zeszłą środę, więc my tak naprawdę wczoraj go zawieźliśmy. Przyjechaliśmy tutaj na taki parking. Parking jest prawie pusty, oprócz nas jest jeszcze tylko <clears throat> jedno auto, a pewnie to dlatego, że po pierwsze nie jest to takie znane miejsce, a dwa, tam, tam z dwóch stron był znak, że jest droga zamknięta, więc może to ludzi odstraszyło, nie wiem. Jest tutaj niedaleko taki sailing club, ponieważ jest tutaj taki rezerwuar. Zaraz przejdę się i zobaczę, czy za ten parking trzeba coś płacić. Jest tu dość sporo szlaków, są też szlaki rowerowe, bo jest tutaj stara linia kolejowa, to znaczy linii kolejowej już nie ma, została tylko po prostu ścieżka. I ta ścieżka jest świetna właśnie jako trasa rowerowa. A my jesteśmy tu. Można dwa? Można.
Out of order pisze.
No i
Co to? No już.
yy, za parking za cały dzień płaci się cztery siedemdziesiąt pięć, ale automat był zepsuty, a nie ma drugiego, więc nie zapłaciliśmy. No, chcieliśmy bardzo, ale się nie da.
Was the U K's first ever multi-user route that began its life in nineteen eighty-nine, and today provides a fantastic national recreation and sustainable transport route suitable for walkers, cyclists and horse riders. Much of the trail is traffic-free.
A więc ubraliśmy się cieplutko i wyruszyliśmy. Yy, pokażę Wam przebitkę, jak nazywa się to miejsce, ta trasa tutaj. Yy, jest to głównie szlak po starym yy, Po starych torach kolejowych i ludzie tu często na wycieczki rowerowe przyjeżdżają. A tu jest ten Memorial Forest. Tutaj po prawej stronie znajduje się taki Memorial Forest, czyli taki lasek pamięci ludzi, podejrzewam, którzy zmarli, ale to wcale nie znaczy, że oni są tu pochowani, tylko tu są po prostu takie pamiątki, tabliczki upamiętniające tych ludzi i posadzone drzewka w ich intencji. Tu często jest to spotykane w Anglii, taki zabieg właśnie. No fajne dla potomnych zasadzić drzewo i przybić tabliczkę upamiętniającą tą osobę. Widocznie był to ktoś, kto bardzo lubił chodzić, spacerować, może tutaj, może gdzie indziej. Zobacz, kamyczek zostawiony, pingwinek. Ale sympatyczny. Widzisz go?
Czekaj.
Zostawimy go tutaj. Życie za życie. Ciekawe, nie? Upamiętnienie kogoś. No, podoba mi się, fajne. Lepsze coś takiego, czyli zasadzenie drzewa, niż budowanie jakichś... Jak się nazywają? No, niż budowanie jakichś pomników, grobowców, takich smutnych miejsc tworzenie. Takie miejsca są o wiele sympatyczniejsze. Jakoś tak bardziej rozweselają, mimo straty kogoś bliskiego.
Here we are. Every speck of weather is impeccable when you are near. And that's the truth, my dear.
I to jest właśnie ten moment, w którym należy założyć czapeczkę. Idziemy dalej. Zeszliśmy stamtąd, a idziemy tutaj do takiego tunelu. A bo zobaczyliśmy, że jest, to idziemy. O, tak, takie to jest duże w porównaniu ze mną. Nie wiem, my to zawsze musimy po jakichś krzakach chodzić. Zamiast iść normalnie jak ludzie ścieżką. No ale idę, no. Owieczki tędy przeszły, to może i ja przejdę.
Here we are.
Every speck of weather is impeccable when you
Nie kopiujcie nas. Już teraz jesteśmy na właściwej ścieżce. Tam musieliśmy troszkę się wspiąć do góry, żeby wyjść od tego, yy, od tego strumyczka. No i już jesteśmy na szlaku i podążamy dalej. Sapani. Poschnięte paprocie wszędzie. Fajnie to wygląda. Mimo że są poschnięte, to tak tajemniczo to wygląda, co nie, kochanie?
No. Bardzo tajemniczo.
Bardzo błotniście.
are near. And that's the truth, my dear. But words out of liar's mouth, our love never quiets down. Been itching to turn up the dial, but I'm scared to hear the sound. I'm scared to hear the sound. I'm scared to hear. Here we are. Here we are. Every speck of weather is impeccable when you are near. And that's the truth, my dear.
Ten las, w którym, lasek, w którym jesteśmy teraz, jest tak przepiękny, jest tak urozmaicony. Te drzewa, te konary takie powykrzywiane i ten mech na tych skałach, na tych kopkach. No po prostu przecudnie to wygląda. I nawet jeżeli one nie mają liści, te drzewa, to i tak wyglądają no tak uroczo. No ślicznie, bardzo mi się tu podoba. Myślałam, że to będzie po prostu prosta jakaś ścieżka gdzieś tam na jakichś pagórkach. A tu taki piękny lasek. Taki, no taki różnorodny, nie taki nudny. A ktoś mi ostatnio powiedział, że lasy w Anglii są nudne. Nie są. Są piękne. Może nie są jakieś wielkie, gdzie mamy, nie ma tu połaci lasów ogromnych, ale są, naprawdę są bardzo interesujące laski. Także jak najbardziej polecam chodzić na spacery, chociażby do lasów. Nie trzeba się wspinać na nie wiadomo jakie szczyty. Chodzić na spacery do lasów, bo są przepiękne. A teraz jest mi gorąco. Muszę się rozebrać. Myślałam, że zmarznę, ale nie. Muszę odłożyć mikrofon na chwilkę. No to nie będę do Was gadać.
Dobrze, że mąż ma duży plecak, zawsze można się dołożyć. Jest takim moim osiołkiem do noszenia.
Jelonkiem.
Mój osiołku kochany, nie gniewasz się, że cię tak zawsze obarczę tobołami.
Taka moja rola.
Taka twoja rola.
Being gentle with how we feel. There's a charge in
My znowu przez jakieś kamory się przebijamy, bo usłyszeliśmy strumyk, a my bardzo chcemy dojść do wodospadu. A nie wiem, czy ta ścieżka prowadzi do wodospadu. Więc próbujemy się przebić przez jakieś głazy, bo coś słyszymy. No jest strumyczek, ale to nie jest jeszcze wodospad.
the room. I can feel all the fire rising. I'll handle with care. We will honor this
Wyszliśmy na taką otwartą przestrzeń, takie połacie wrzosowisk. No o tej porze roku wrzosowiska nie kwitną, ale i tak jest bardzo ładnie. I słyszę cały czas gdzieś w tle yy, ten strumień. I myślę, że w końcu dojdziemy do tego wodospadu. Cały czas idziemy pod górkę. Pod małą, ale pod górkę.
tender space, giving time to let go. Peace comes as we pause, breathing
Tak jak wspomniałam wcześniej, zanim mi się bateria rozładowała, że zeszliśmy z tej ścieżki, której i tak nawet nie ma na mapie. Więc teraz idziemy ścieżką przy strumieniu, której też nie ma na mapie. To jest taka wydeptana przez ludzi. A jeżeli chodzi o to miejsce, to w opisie filmu zostawię Wam pineskę chociażby do tego parkingu, żeby wiedzieć, gdzie dojechać, gdzie zaparkować. A potem w którą stronę pójdziecie, to już wasza indywidualna sprawa, bo jest tu tyle szlaków, że jest gdzie chodzić. Ojejku, jaka skomplikowana ta ścieżka.
in deep until there's calm.
Peace comes as we pause, breathing in deep until
Zapewne zastanawiacie się, dlaczego ta woda w strumieniu jest taka brązowa. Ona nie jest brudna, to nie wynika z brudu, tylko z tych torfowisk, które tutaj są na tych wzgórzach. I te torfowiska, ta ziemia daje taki kolor tej wodzie, ale generalnie ona jest dość czysta.
there's calm. Only I'll make still this weather in me. I breathe in, I breathe out
No, już chyba widzimy ten wodospad.
until there's calm. Peace comes as we pause, breathing in deep until there's calm. Only I'll make still this weather. Only I'll make still this weather in me.
I doszliśmy do tego wodospadu. E, nie jest jakiś potężny, ale ten strumień sam w sobie jest taki urokliwy, fajny. Z tym, że jest bardzo wymagający, także absolutnie nie polecam iść wzdłuż tego strumienia z małymi dziećmi. A jeżeli chodzi o starsze dzieci, dzieci i osoby dorosłe, to dobre buty, bo śliskie kamienie, ostre kamienie i naprawdę można skręcić nogę. I no nie jest to łatwe przejście, ale fajny strumień. Tam patrzę właśnie, mój mąż się męczy, wchodzi. On jeszcze z plecakiem to ma gorzej. Muszę nakręcić, może się skąpię. Jeżeli chodzi o powrotną drogę, to nie chcemy wracać tędy. Myśleliśmy, że może wam pokażę, tu jest taka skała do góry. Ja nie wiedziałam, że to takie góry będą. Ja myślałam, że taka prosta ścieżka jakaś. Myślę, że musimy wejść na tą górę i tam może być jakaś ścieżka, jakiś szlak bardziej prosty, wiodący do tego parkingu. No zobaczymy. Mój mąż już tutaj.
Chodź, zrobimy sobie piknik. Kakałko wypijemy, herbatkę, bo mamy. Jest.
Prawie liny trzeba już.
No. O ten duży, no dzięki. I co, potem będzie trzeba się wspiąć tam do góry?
Musimy jakoś tam pójść, lewą stroną chyba i wzdłuż strumienia.
O matko.
Bo tu z prawej nie wejdziemy.
No z prawej nie.
Z lewej może. Tym gzymsem.
Słuchajcie, jaki numer. Okazało się, że ten wodospad, który widzicie za mną, to nie jest ten wodospad, do którego szliśmy, bo Paweł polatał dronem. I tam wyżej jest jeszcze jeden większy wodospad, do, właśnie ten, do którego szliśmy. Czyli wychodzi na to, że wspinamy się wyżej.
Musisz wejść z tamtej strony.
O, o, o ma.
Możesz mnie nagrać, jak wpadnę do wody.
Nie, nie wpadaj. Nie róbcie tego, nie róbcie. Kochanie, powiedz, ile nas jeszcze czeka trasy.
A zostało nam jeszcze z osiem kilometrów. Bardzo długo nam zeszło, żeby podejść wzdłuż tego strumienia do góry. Ale według Moniki warto było. Ja nie jestem pewny. Na pewno jak obejrzę później filmiki z tego wyjścia, na pewno mi się będzie podobało, ale jestem już trochę zmęczony, przyznam się szczerze. Także idziemy dalej, mamy jeszcze kupę drogi przed sobą.
Dobra, kochani, jakieś refleksje na temat naszej wyprawy dzisiejszej?
Refleksje.
Aha.
Refleksje będą, jak dojdę do domu pewnie. E, bardzo, bardzo fajnie, ten strumień bardzo efektowny, nie spodziewałem się.
Ale nas wykończył.
Wykończył nas, dał nam wycisk, strasznie jest bardzo ciężko się tam wchodziło.
Na pewno już to mówiłam, ale powtórzę jeszcze raz. Koło tego strumienia nie polecamy dzieciom. Absolutnie nie brać dzieci ze sobą, jest tam tak niebezpiecznie. Nawet widzieliśmy kości jakiegoś futrzaka, pewnie tam spadł i zginął. Także dorosły musi uważać, ale dziecko, no nie polecam, nie polecam. Ale generalnie piękny strumień, bardzo fajna trasa. Dla dorosłych rozważnych, tak. Albo z liną. <laughs> Chwilami było tak ciężko, że musieliśmy, nie nakręcaliśmy tego, musieliśmy schować y, kamery, bo potrzebowaliśmy dwie ręce.
No taka troszkę wspinaczka była miejscami, no.
No. Uflogaliśmy się strasznie.
Ale fajnie, było, było super.
Ile nam zostało trasy? Teraz idziemy taką łąką, pod takimi mokradłami trochę.
W sumie to jesteśmy teraz na, na Pennines Way i, i wracamy już do parkingu. E, zostało nam jakieś pięć kilometrów mniej więcej do parkingu, także nie, nie jest daleko, spokojnie przejdziemy zaraz. Już ten słoneczko pomału się zaczyna zniżać, ale, ale w sumie nawet nie jest ta tragiczna pogoda.
No już
Nie ma za bardzo wiatru, ani nie jest jakoś bardzo zimno, także nie pada przede wszystkim.
nie jest gorąco.
Także nie jest źle. Szkoda, że nie ma takiego ładnego, czystego nieba i, i ten, bo byłoby dużo sympatyczniej, ale mogło być też dużo gorzej.
No, mogło padać. Zmęczony?
No, trochę.
Czyli całą trasę, ile nam to wyjdzie mniej więcej kilometrów? Jesteś w stanie określić?
Około dziesięciu.
Tak, tak.
No ale jest to bardzo dużo, duże podejście było, no i, i było technicznie dość ciężko, także.
No ja paznokcie połamałam.
Naprawdę?
No. Zastanawiam się, na jaką wysokość weszliśmy, bo nawet nie wiem. Ale sprawdzę, sprawdzę i napiszę, na jakiej wysokości.
A zaraz zobaczę na, na tym telefonie.
Z dwustu metrów.
Czyli przewyższenia czterysta.
czterysta pięćdziesiąt metrów weszliśmy na górę.
Czyli tak, z dwustu metrów wchodziliśmy, a jesteśmy na sześćset pięćdziesiąt, tak?
No.
Czyli przewyższenia mieliśmy czterysta pięćdziesiąt metrów. Nie jest to dużo, pewnie, że nie, ale technicznie <laughs> ciężko. Szczególnie po tych głazach przy strumieniu. Teraz to już jest luzik, nie? To już popędzimy szybko. Ale tam to... Tak więc przetrwaliśmy. Jesteśmy już prawie na parkingu. Yy, ile, kochani, przeszliśmy kilometrów?
No, przeszliśmy około dziesięć kilometrów i z czterysta pięćdziesiąt metrów przewyższenia. Jest, chciałeś powiedzieć, że jesteś wykończona.
Tak, ja jestem <laughs> wykończona.
Ja też zresztą.
Następnym razem, jak tu przyjedziemy, to to będzie wycieczka rowerowa, bo ta trasa y, po starej y, kolei to jest naprawdę fajna, prosta, równa. Można rowerkami pojeździć. Tam, gdzie my dzisiaj poszliśmy, zgubiliśmy się parę razy. A parę razy tak specjalnie żeśmy się zgubili, bo poszliśmy w inne... Dużo ścieżek było, których w ogóle nie było na mapie, zacznijmy od tego. Co nie?
Ale przede wszystkim nie spodziewaliśmy się, że te technicznie będzie trasa tak trudna. Także p-, połowę trasy to żeśmy się tam wspinali, e, po, po tych skałach wzdłuż tego strumienia, ale, ale zabawa była fajna. Jesteśmy zmęczeni, zadowoleni, że wracamy do domciu. Córka nam przygotowuje pyszną kolację, mam nadzieję.
Tak pisała, że robi. Yy... I chyba żegnamy się już, tak?
Do zobaczenia kolejnym razem. Na razie.